So then I hear him yell, hey man!
Stary, jak zobaczyłem jego starą, to myślałem, że mi kręgosłup się rozjebie w trzydziestu miejscach.
Staring at me, looking at me right in the eyes. And I'm like, shit, I am so busted here.
I mówię sobie, jestem udupiony.
You know what he says?
A ona nagle, hej, twój stary był saperem, bo wyglądasz jak niewypał.
He says, hey, you got your mom? I had, I left it right on the table.
I jak dostała potrójnego kombosa z pięty, to wbiła się w kafelki.
I take it, and I... What?
Co?
It's the last man.
Śmierdzisz. Nie dam ci więcej moich grzybków halucynozjebów. Okej ziomal, ale nie przychodź, żebym ci robił loda.
It's kind of, it's my thing.
Jakoś przeżyję. Nie jestem taki pewien.
You know, it's like the master and
A co do kombosa, to ja śmiałem się z twojego ryja.
ninja costume.
Lol, a ja mam taki jaja.
Loser wears a ninja costume.
Hej brudasy.
We didn't expect to see you so soon.
Mama cię nie kocha? Kocha, ale tylko w nocy po dobranocce. Masz ze mną solówę skurwysynie. Owned.
There, noobs.
Śmierdzi mi z ryja.
Bitches.
Jebanie na ekranie. Epizod sto pięćdziesiąty, tańczący z wilkami.
Hey noobs, welcome to the season finale of Pure Pwnage Season one.
I O C L osiem osiem A C L O, ten epizod będzie jeszcze bardziej wyjebany niż wszystkie inne, ponieważ ciapsklad jest w formie, będzie więcej randomu i bez sensu, więc przygotujcie sobie chipsy i kole, tylko radzę czasami zatrzymać film, bo jak oplujecie monitor ze śmiechu, to nie moja wina.
This episode's gonna be real exciting. It's probably because of cliffhangers and all this fancy stuff happened at the end of season, so so I expect there's probably gonna be big explosions, maybe him jumping off a bridge at one point. Gonna have some guy like yelling in slow-mo, like
Dzieci powyżej czterdziestego roku życia nie powinny oglądać tego filmu ze względu na to, że z zawodu jestem pedofilem i lubię sobie wsadzać chuja do nosa. Skończę już pierdolić farmazony i zaczniemy seans. Nie chcemy przecież widzieć ludzi wyskakujących z budynku z gofrownicą na kutasie. Okej, to zaczynamy seans. Miłego oglądania. Zjechali mnie w C S A. Lol, nuby cię pojechały z latarki, pierdolone skurwysyny cheatowały, a ja miałem jednego F P S a. W ramach kary monitor poleciał za okno. Ile miał cali?
Oh.
osiemdziesiąt dziewięć. Co ty czytasz, baranie?
What are you doing?
Czytam przyjaciółkę. Po cholerę. A teraz wam pokażę coś ciekawego.
Having your own show is like, you get your own toys.
Kupiłem sobie zabawkę za pięć groszy na bałuckim rynku.
Check this out.
Przypominasz mi starego. Nie gole kutasa.
And the best thing
Najlepsze jest to, że to jest też C cztery.
for you, Kyle.
Twój stary to lesbijka. Daga jadę tym ostro w dupę.
It's so funny.
Ojciec lubi mi wsadzać. Koledzy mnie zjebali ze schodów i podeptali. Myję się w gównie. Chuj, sracz shot.
Hey, Doug.
Patrz, jak mam zajebisty fartuszek zrobiony na bazie mąki owsianej z Biedronki za pięć zeta. Chcesz dostać bekonu?
Man, I even taught the dog a trick. Oh, Poey's want some of this, Poey's want some of this.
Leżeć kurwa, bo wyjebie za okno. Dzisiaj ta imitacja oryginalnej podróbki psa ma szczęście. Tak mój kutas nie chce stanąć, co byś poradził? Stary.
Did you make anything else?
Mam na to rozwiązanie, zjedz trochę mojego bekonu, a stanie ci jak sosna i nie opadnie przez tydzień. Będzie imprezka w chuj. Jeśli Anastazja to zje, to jej też urośnie.
Now.
O kurwa, masz rację, jak mogłem na to nie wpaść? Żarełko.
Yeah. What do you think?
Ten bekon nadziewany wiagrą jest haksorski, już czuję, jak mi staje.